Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Bohol, Carmen, życie na Filipinach. Siedzimy z Daniką i rozmyślamy, co tu zrobić. Czy zostać w Kurniku, czy wyprowadzić się do jednego z tych domków, które oglądaliśmy. No, także mamy burzę mózgów. Kontaktowała się Danika teraz z Rebeką, pisała jej, co my byśmy tam chcieli zrobić w tym domku, ewentualnym tym Bilar, bo szczerze mówiąc, mi się bardziej podoba ten dom w Ubaju. Chodzi mi o to, że jest więcej ziemi, można sobie tam zrobić swój warzywniak, chociaż jest na odludziu zupełnym, no. Samochodem nie można wjechać zaparkować koło domu, brama za mała. Wodę to można ogarnąć, nie ma problemu. Internet też przecież Starlink mamy, także jest okej. No mi tam by bardziej pasowało. Ale mówię, trochę daleko, nie? A Danice bardziej Bilar się podoba, nie? Tylko że tam mało ziemi, wszystko zabetonowane dookoła. No ta trawka przed domem ładnie. W sumie ten Bilar tak bardziej o tym rozmawiamy, że ewentualnie jakbyśmy mieli się wyprowadzić, to właśnie tam. No. Chyba że jeszcze by co innego znalazł. To Bilar jest fajne miejsce, tam jest spokojnie, cicho. No są sąsiedzi z boku, ale jest tam naprawdę tak przyjemnie, nie? W domu w Bilar widzieliście, są 4 kuchnie i tak mnie zastanawia, dlaczego aż tak dużo. Jedna kuchnia jest na zewnątrz, dirty kitchen. Jedna dirty kitchen w środku. Tam, gdzie Mariusz trzyma graty, też kuchnia. No i w tym salonie wielkim też kuchnia. Tak trochę, no te pomieszczenia to można by było inaczej zagospodarować, no. No tyle kuchni to tam niepotrzebne, no ale co, no może by jakoś po prostu tylko, ja nie mówię o jakichś tam przeróbkach większych, tylko po prostu sobie przygotował tam na przykład miejsce do pracy dla mnie, nie? Zakrył trochę może ten blat, tą kuchnię czymś i zrobił sobie po prostu biurko z tego, że mógł tam pracować. No trochę siedzimy i myślimy. Szkoła w sumie też jest niedaleko dla Vanessy.
No mówię, ten internet to by się ogarnęło, mam Starlink, a tam pytaliśmy się pana, tego chłopaka i on powiedział, że też PLDT można zamontować, więc że to nie jest problem. Zaraz będziecie narzekać, że głośno, ale no głośno. A tu u nas w domu nic się nie zmienia, cały czas jest to samo. Mama dalej się nie odzywa do Daniki, ze mną rozmawia. Oliverem też tam się uśmiechnie do niego i coś tam powie. Trochę tu dramatów było w domu odnośnie... Jakieś ploty poszły tutaj, nie? Siostra siostrze coś tam powiedziała, brat teraz pojechał na Panglao, też jakiś głupot napowiadał. Więc robi się bardziej nieciekawie. No i nie wiem. Jest jeszcze jedna opcja, że po prostu pojechać sobie w trasę, nie? Vanessa nie ma teraz szkoły. I po prostu pojeździć, popodróżować. <laughs> Mi to by pasowała ta druga opcja. No pojechać gdzieś. Nie wiem, czy na Negros, czy Siquijor, po prostu spędzić miesiąc tu, miesiąc tam. Ja nie wiem, jak Danika, jak Vanessa ma szkołę. Danika, Vanessa, when she's going back to school?
I think June.
June?
Because they have vacation.
Tak, w czerwcu Vanessa wraca do szkoły. Więc jest teraz czas na podróżowanie trochę, nie? Tylko co, popodróżujemy, przyjedziemy i dalej nie będziemy mieli gdzie się zatrzymać tu. No i znowu wrócimy do kurnika. A powiem szczerze, że fajnie było, jakbyśmy pojechali gdzieś w tym miesiącu sobie odpocząć. Mały też ma urodziny. Pierwszy roczek kończy 30 kwietnia. Pytałem się Daniki, czy chce robić tu urodziny. Małemu ona powiedziała, że nie wiem. Danika, you want to make a birthday here for baby? Or...
No.
No?
No.
Mówi, że nie teraz. Danika? <laughs> Ja powiem wam szczerze, jeżeli chodzi o tę urodziny tu. Oliver jest mały, on i tak nie bardzo będzie pamiętał tego, tak? Jedyne jakieś tam zdjęcia czy film z tych, no obejrzy na YouTubie kiedyś, tak? Z tych jego pierwszych urodzin. Ale szczerze powiem wam, że jak mam wydać tutaj, nie wiem, 20-30 tysięcy peso, no nie wiem, 20, na zrobienie urodzin, żeby sąsiedzi przyszli się poschodzili i dziecku nawet życzeń nie złożyli, no bo tak jest na Filipinach, że nawet nie mówią Wszystkiego najlepszego nie potrafię powiedzieć. No wiadomo, że dzieciak nic tak nie zrozumie, no ale wiecie, o co mi chodzi. Więc jak mam wydać te pieniądze tutaj na coś, z czego będę niezadowolony, to chyba lepiej by było, jakbyśmy po prostu sobie zrobili gdzie indziej, pojechali gdzieś może, czy zabrać dzieci w jakieś tam specjalne miejsce i spędzić po prostu te urodziny inaczej niż normalnie, nie? Generalnie taka niemiła atmosfera jest w kurniku, tak myślę. Kolacja urodzinowa mojej mamy. A długo nie pospał. Szkoda, bo będzie marudny znowu. Ktoś tu kamerę zobaczy. Oli. Kurczaczek mój kochany. O, jaki ty piękny masz ten uśmiech. Słodki taki. Co? Powiedz, już duży chłopczyk jestem. Tak? No. Patrzę się na żarówkę, bo że światło włączono do nagrywania. So which of these houses you like more?
Pilar.
Bilar.
Yeah.
Oli, a ty? Który? <laughs> Jaki ty piękny masz ten uśmiech. <laughs> No który lubisz domek? Co? No powiedz tatusiowi.
Click 9.
Na żarówkę się patrzy. Bandon pojechał, no a pan Glao, to już wam mówiłem, nie mieszka tu, a czy nie mieszka? Pojechał do pracy, chyba będzie na weekendy przyjeżdżał, ale nie wiem, jak to będzie w sumie. Świnką teraz ja się zajmuję, karmię rano, wieczorem. No właśnie, i co ze świnką, co z Pepą, jak się wyprowadzimy, zabrać jej nie możemy. Zostawiać też bym jej tu nie chciał, z tego względu, że po prostu nikt się nią nie zajmie. Więc też mamy burzę mózgów, co z tym zrobić, nie? I znowu przenoszenie tych gratów, nie wiem, jaką decyzję podejmiemy. Dzisiaj jeszcze będziemy siedzieć i rozmawiać na ten temat. Nie, Oli? Ja jestem bardziej za wycieczką <laughs> niż za przeprowadzką. Jest taki upał, że tragedia, nie? Oli, bąbelek. Jak, wycieczka? Ja mówię, wiecie dlaczego wycieczka? Nie taka wycieczka, że na tydzień czasu, tylko taka wycieczka na przykład na miesiąc. Tak. A może gdzieś nam się spodoba i zostaniemy.
Tam, nie wiem. No już wydaje mi się, że taka wycieczka lepsza by była. No. Tak? Bąbelek. Wstawaj. No, wstawaj. Do góry. Szarpie mi za smycz. O, tu się ustawia, popatrz. I machina odpalona. Widziałeś, jak pięknie? No, popatrz, i tu jesteś w telewizorze. O, tu. <laughs> Pięknie. <laughs> Idziemy z Daniką na dół. Barbecue kupić. Mi już obiadek przygotowała, zjadłem. A sama ma ochotę na barbecue, więc no idziemy. Jeszcze muszę świnkę nakarmić. Już powinienem to zrobić, bo jest 5:30. No ale jak poczeka jeszcze pół godziny, to będzie ok. Myślę, że nic się nie stanie. Hi. You okay? Bąbelek, a ty gdzie idziesz? Oli? Hej. Gdzie ty idziesz? Łobuziak, gdzie ty idziesz? Hi, hi. Przyszliśmy odebrać barbecue. Proszę bardzo. Marina tu przysmaki. Banany w kasabie robi. Bąbel, co tam robisz? Ej! O. I tu na zewnątrz. Na palenisko.